Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Ci, którzy są tutaj po raz pierwszy, oczywiście są teraz zapraszani przeze mnie do tego, żeby subskrybowali mój kanał, kliknęli w dzwoneczek i udostępnili to dalej. Pozwoli to nam zwiększyć nasze zasięgi i dotrzeć z tym materiałem oraz z każdym innym nowym materiałem do coraz to większego grona odbiorców. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Wow, jak ja to szybko powiedziałem. Mógłbym mówić o tych różnych... Yy... jak to brzmi? Przed yy, skorzystaniem z danego leku skonsultuj się tam z farmaceutą i tak dalej. Nauczyłbym się. Ale przejdźmy, moi kochani, do istoty dzisiejszego materiału. A dzisiejszy materiał będzie wyjątkowy, ponieważ nie mogę przejść obojętnie wokół gorącego tematu w internecie, mianowicie nowego, starego wizerunku Quebonafide. Trzeba przyznać, moi kochani, że kontrowersję wywołała nieco melancholijna i depresyjna stylówka Kuby z numeru Jesień, czy występ z telewizji śniadaniowej, albo freestyle u Solara, bądź jakieś relacje na Instagramie, choćby i nawet z wesela. I w kontekście tego, jaki Kuba był wcześniej, jaki wizerunek reprezentował sobą i jak ekspresywnym był artystą, możemy sobie rzeczywiście zadawać pytanie, czy tam wszystko jest w porządku. I przyznam wam szczerze, moi kochani, że gdy kilka dni temu oglądałem Kubę w telewizji, to natychmiast zadzwoniłem do mojego kumpla i zapytałem: ty stary, widziałeś to, co on zrobił? Na to kumpel mi odpowiedział: no widziałem, co o tym sądzisz? A ja odpowiedziałem: normalnie geniusz. I pierwsza moja myśl była właśnie taka, że stwierdziłem, że jest on naprawdę geniuszem, jeżeli chodzi o marketing i sprzedawanie swojego wizerunku. Ale oczywiście nie możemy jednoznacznie określić, w jakiej kondycji jest raper, no bo wiele spekulacji było, czy on ma depresję, czy nie ma depresji, czy tam jest wszystko w porządku. Byłoby to zwyczajnie jakimś nadużyciem, nie znając go bardzo dobrze osobiście, ale subiektywnie sądzę, że jest to pewna kreacja na potrzeby promocji kolejnych materiałów, ale nie tylko. Myślę, że Quebo chce nam przekazać znacznie więcej swoim nowym wizerunkiem. Tutaj, moi kochani, posłużę się pewnym przykładem. Ucząc w szkołach, szczególnie w szkołach podstawowych, zauważam, że wokół dzieci lepiej ubranych skupiają się inne dzieci, którym chyba nie do końca imponuje to, jakimi dziećmi są te dzieci dobrze ubrane, ale tak naprawdę imponuje im to, ile te dzieci dobrze ubrane mają tysięcy na sobie. No jakoś tak zagmatwale powiedziałem, ale chyba zrozumiecie, o co chodzi. No w sensie chodzi, że ten jest dobrze ubrany, więc z nim pewnie się będzie dobrze kumplowało. O. I sądzę, moi kochani, że podobnie może być z Quebonafide. Zobaczcie, że gdyby od początku do teraz Quebo był w takiej prostej, sztampowej odsłonie jak w ostatnich dniach, to z pewnością nie miałby tak wielu słuchaczy, tak wielu fanów, tak wielu swoich miłośników. Śmiem twierdzić, że za Quebą poszło tyle osób nie tylko z powodów czysto muzycznych, ale również z powodów wizerunkowych. I przez to, co teraz raper wokół siebie wytworzył, chcę pokazać, że liczy się chyba coś znacznie więcej niż to, kto jak wygląda, ile rzeczy ma na sobie i jak się prezentuje fasadowo. Sądzę, że być może jest to jakaś prowokacja, która ma zwrócić wszystkich uwagę na to, że w człowieku trzeba cenić przede wszystkim to, co nie jest widoczne gołym okiem, to, co jest w serduchu. I myślę, że w kontekście całej tej Niezależnie od tego, jakie będzie jej rozwiązanie i jaka jest prawdziwa argumentacja Queby, warto sobie zadać takie ciekawe pytanie. Za co cenimy jakiegoś człowieka? Można sobie pomyśleć o jednej, dwóch, trzech osobach, o wszystkich swoich bliskich osobach i rzeczywiście odpowiedzieć sobie pytanie, dla, dlaczego ja ją cenię, dlaczego ja jego cenię?
I pamiętajcie, że to nie szata zdobi człowieka.
I z mojej strony wielkie szapoba w stronę Queby, bo tego żaden artysta w Polsce jeszcze nie zrobił. Oczywiście piszcie w komentarzach, co wy myślicie o tej całej sytuacji. Co by nie było, Bóg jest miłosierny. Pokój!